Witajcie, witajcie. Piątek. I idziemy otworzyć. Tak, piątek, bo już przez te święta otworzę moje. Niech sobie zejdą. I zobaczymy co. I wypuścimy tego pocztowego. Jakby został, to by nawet fajnie było. Ale, bo on taki bardzo ładny. Ale jak coś, to niech leci. Daleko do domu nie ma, bo do Konina koła. Czy coś takiego. O, pojadł. Ładny, piękny jesteś. Zjadł samo najlepsze, pszenica została. Wody się też napił. No chodźcie. Ja im sypę tu na ziemię. One sobie tu zawsze jedzą. Zaraz łapę tego. Już go złapałem. Ładny na białe lota. Ładny taki gołąbek. Zobaczcie, jaki zwarty. Jeszcze raz nagram. O, matko. 100, 280. Tak jest. Ostatnie nagranie przed wypuszczeniem. Dzióbek taki jasnawy. No leć. O, poleciał. Pomalowany, wymalowany. Zobaczcie moje samczyska. Już tam biegną do niego. One go tam nie wpuszczą do gołębnika, bo one to są twardziele. To jest cała rodzinka moja. Więc o, idzie tu. Daleko nie ma do domu. O, tutaj się zahaczył. Śliczny jest, wczoraj go nagrałem, to widzieliście. O, jasne przez okienko wyglądają. O, idzie tam na dach. Dobra. Tyle. O, a moje tutaj sobie też są. On się rozejrzy i poleci. No, kawał byka jest. Nie jest jakiś chudy. Pojadł mieszaneczki. Chudy nie jest, zajechany nie jest, więc siłę ma. Widzieliście, jaki ociężały. Nawet bym <laughs> powiedział, że za bardzo ociężały. Tego, co wtedy wypuszczałem, to o, tamten to wypompowany. Ten, nie szkielet, ale mięśnie. O, siedzi sobie. O, moje już sobie zlatują. Bobki. One to są moje mini stado. O, tamten się... O, wyprostuje się, poskubie.
On chyba tu patrzy. Ta, one tu zlatują. Moje mini stado. 5 gołębi. <laughs> No i jest tam zasiadka. Nie no, jak on stąd nie odleci, to będzie śmiesznie, ale myślę, że odleci. No przecież pogodę to ma super, zobaczcie. Niebo to jest takie niebieskie, że żadnej chmurki. Ciepło, najedzony, napity. No idzie. No, pójdzie sobie w koniec dach, zerwie się i poleci, no. Tamten też jak sobie siedział kilka godzin przy siatce, później zniknął. Nie wiem, czy go może co zjadło. Bo te moje to bystrzachy, a zobaczcie, jak krąży. Nie wie co. Na komin jakby chciał podlecieć. No, rozprostuje skrzydełka. A on wczoraj to już tu u mnie to już był. Ja to jego już drugim gołębnikiem tu byłem, bo już miał zdjętego tipesa. Tipesy to ściągają hodowcy pocztowych, bo mi na przykład taki tipes do niczego nie jest potrzebny. Ja bym się ze wstydu spalił, jakbym miał <laughs> handlować tipesami na rynku. On chce pod siatkę, zobaczcie, tam chodzi, patrzy. O, te zlatują. Nie no. Nie mów, że on tu zleci do nich na ziemię. O. No widzicie. Mam kolejnego, ja muszę jechać. Pozałatwiać pewne sprawy. Zobaczymy, jak wrócę, to czy będzie, czy nie. Myślę, że go nie będzie, bo przecież bydle takie. Chociaż nie takie bydlaki tu zostawały. Ale śliczny, śliczny jest gołąbek.
I taki widać, że zadbany, bo no, idzie tam na krawędź dachu. Moje go będą ganiały, mój samczyk. No, idzie tu. Widać, że mu się podoba, bo to mówię, mój dach to jest jako... I znowu pod siatkę wchodzi, widzicie? A może ten gołąb już tu kiedyś u mnie był, latał i teraz powrotem przyleciał? Bo się zachowuje tak jakby u siebie, o. Dobra, zobaczymy. Na południe wam nagram jeszcze inną ciekawostkę, bo w ogóle masakra mi się porobiła, jeszcze z wiedeńskimi. A, jeszcze mam nieogarnięte te stare, nie wiem, samice, samce. Patrzcie, patrzcie, jak moje do sąsiada lecą na ziemię. O, zobaczcie. O kurde, panowie i panie. Kilka godzin i przyuczony gołąbek. Wczoraj wieczorem weszło. Dzisiaj już, zobaczcie, jaki piękny. Piękny jest. Potężny. Nie wiem, czy samiec, chyba samiec, bo to taki wielki. O, moje jeszcze się zlatują. Jeszcze przyleciał młódek. Ten młódek to lotny jest jak... On to się zrywa, lata, zginie pewno, zapląta się z gołębiami. No ale trudno. No, widzicie. Pocztowy wypuszczony, wymalowany, ładny, piękny, daleko do domu nie ma. Bo ode mnie tam na Poznań to jest... On chyba koło albo Konin, no ale to jest... No blisko jest, w linii prostej to ten okręg się już tu zaczyna niedaleko mnie. Zobaczcie. <laughs> A może im mi taki młódek kiedyś zginął? Białolotek, pamiętacie, ładny też po tych, po których mi to wyszło. No może mój jakiś, ja tych numerów nie spisuję, tych pocztowych. Pamiętacie, po tej szali czy coś takiego miałem ładnego i też zaginął w tamtym roku. Nie pamiętam jakie ja te obrączki zakładałem, ale Ale mogłem kupić tutaj i gdzieś z bliska te obrączki. No nie wiem. Bynajmniej ładny gołąb, widzicie. No, dobra. Narka. Czym ta się ludzie? <laughs> Miłego świętowania.